Hej, cześć, siemanko, z tej strony VCR, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek informacyjny. Dzisiaj chciałem coś bardzo ważnego ogłosić, a więc będę komentować dla Was profesjonalną ligę europejską z Brawl Stars. Właśnie dzisiaj na Twitterze BrawlLeagueEurope pojawił się tweet, który to informuje o tym, że po prostu będę casterem, będę dla Was komentować właśnie Ligę Europejską. Jestem mega zadowolony, jestem mega happy, nawet nie wiecie jak. Jest to dla mnie bardzo ogromny krok do przodu, jeśli chodzi o gry Supercella. Komentowałem już dla Was Mistrzostwa Świata, organizowałem przedtem turnieje dla polskich najlepszych graczy. No i teraz <laughs> będę komentować Ligę Europejską. Jestem mega zadowolony. Dla Was wszystkich będę starał się dać jak najwięcej. Będę się starał komentować to jak najlepiej. Te wszystkie mecze, które są już przed nami. Zaraz w ogóle pokażę Wam kilka linków, to znaczy pokażę Wam dwie ważne stronki, ale na początku tak, możecie wpaść, jeśli macie Twittera, możecie zafollowować właśnie Twittera BrawlLeagueEurope. Link będzie w opisie, wszystkie linki będą w opisie. I tak, może na początku powiem o jednej rzeczy. Ok, tutaj mamy stronkę, na której możemy zdonatować, wesprzeć cały ten turniej. Oczywiście otrzymujemy specjalne rangi na Discordzie BrawlLeagueEurope. Do Discorda też będzie link. Oczywiście zobaczcie sobie od razu w opis, jeśli oglądacie ten filmik. Tam są wszystkie linki. No i dostaniecie sobie tam jakieś rangi, role. No, będziecie po prostu częścią tutaj community właśnie Ligi Europejskiej. Ja Was zachęcam, zawsze tam można wpłacić jakieś 5, 20 dolarów. Idzie to naprawdę w dobre cele, ponieważ mamy w Europie bardzo dużo dobrych graczy, dużo młodych graczy i po prostu sponsorując tutaj, wspierając właśnie taki turniej, jesteśmy w stanie im jakoś to wynagrodzić za to, że po prostu grają bardzo dobrze, bo są to przeważnie młode osoby, które zarabiają poprzez granie, tak? Czyli ja Was tutaj naprawdę bardzo mocno zachęcam. Ok, tutaj jest kolejna stronka. To jest właśnie stronka do turnieju. Tutaj mamy cały opis turnieju, co, jak to będzie wyglądać. Tutaj mamy regulamin turnieju, tutaj jest oczywiście Discord. No i tutaj jest Twitter BrawlLeague Europy. I tak, można się zapisać, jeśli macie jakąś drużynę, która składa się z 4 graczy, macie jakąś bardzo dobrą drużynę polską, to oczywiście możecie jeszcze się zarejestrować na turnieju.
Nie patrzcie tutaj, czy jest 100, bo może być nawet chyba więcej, z tego co mi wiadomo. Na razie są 74 drużyny. Z Polski mamy drużynę taką jak Simple Dad jest i Kraby, czyli no najmocniejsza ekipa w całej Polsce, ale jeśli chcecie coś udowodnić, to po prostu też możecie się tutaj zapisać, klikając tutaj, no i po prostu tam wypełniając tam jakiś formularz. To jakoś tak to wygląda. A i tutaj mamy ten harmonogram. Tutaj mamy harmonogram na całą już ligę. Tak jest, aż do samego finału. No i co mogę Wam więcej powiedzieć na koniec? Kurde, mega się cieszę, nawet nie wiecie, jak bardzo się cieszę, że będę mógł takie coś komentować. Kurczę, no super, super. I cieszę się właśnie, że trafiło to na mnie, jeśli chodzi o polskich twórców z Brawl Stars. Cieszę się. Cieszę się, cieszę się i jeszcze raz się cieszę. Serducho mi naprawdę bardzo, bardzo mocno bije, jeśli chodzi o właśnie o tą ligę europejską. No i co? Widzimy się na streamach, streamy będą u mnie. Ja o wszystkim będę informować na swoim Twitterze, na karcie społeczność, na YouTubie no i chyba może jeszcze też na Instastory będę Was tam informować, kiedy już będę transmitować mecz i takie tam, nie? No, także zapraszam Was bardzo serdecznie do zapoznania się z tymi wszystkimi stronkami, czyli tutaj do zapisu. Możecie oczywiście wesprzeć ten turniej, to o czym mówiłem wcześniej, i możecie także zaobserwować właśnie BrawlLeagueEurope na Twitterze. Polecam Wam sobie założyć Twittera, bo jest to naprawdę bardzo ważna rzecz. Na Twitterze możemy się dowiedzieć praktycznie o wszystkim, o topowych graczach i tak dalej, bo właśnie Twitter, on skupia właśnie tych najlepszych graczy z Brawl Stars. To tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że dobrze wyszedł ten materiał. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia za niedługo na streamach z BrawlLeague Europy. Tak jest. A jeśli macie jakieś pytania, to możecie jeszcze zadać w komentarzach. Ja postaram się Wam odpowiedzieć. To tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pozdro, hejka.